Witajcie, dzień dobry. Mimo małej niedyspozycji postanowiłem nagrać kolejny film. Prawda, że brzmi dziwnie? No ale film będzie odpaczkingiem. Jak to bywa. Bardzo często tutaj. Także bez ceregieli będziemy odpakowywać to. Co tutaj do mnie przyszło? A przyszło do mnie bardzo dobrze zapakowane przyszło do mnie. No to może tak. <clears throat> Przyszło do mnie takie oto coś. Jest to drugi produkt marki Kizer, który będzie w moim posiadaniu. Kizer, Kizer, Kizer. I jak na pierwszym ujęciu możemy zobaczyć, jest to Kizer T1 KI3490. Można by powiedzieć, że ten model jest nieco bardziej prestiżowy, po prostu nieco lepszy pod względem materiałów, wykonania niż poprzedni. Poprzedni to był Kizer Gemini. Ten natomiast już od samego startu widzimy, że same pudełko już jest dużo fajniejsze i dużo bardziej, no można by powiedzieć, premium. Samo otwieranie, samo odpakowywanie sprawia dużo większą frajdę, szczerze powiem. No bo czegoś takiego nie widywałem często. Proszę bardzo. Jest to chyba, szczerze mówiąc, jest to najfajniejsze pudełko, z jakim miałem styczność. Tak. Mała broszurka, informacja dla mnie. <clears throat> Tak. Wspomniany wcześniej Gemini i inne produkty Kizera. Idziemy dalej. Tutaj mamy standardową ulotkę Kizera, którą mieliśmy poprzednio, ale się jak widać nie doczytamy. Chusteczka, miły akcencik i sam zainteresowany. Podobnie jak w CV mamy tutaj taki portfelik, taki piórniczek, który odkrywa nam Samego zainteresowanego. I Kizer T1 prezentuje się w taki oto właśnie sposób. Jest to tytan z głownią <clears throat> S35VN, czyli taka już dość premium sytuacja. Ale muszę przyznać, że wszystko chodzi aksamitnie. Naprawdę, naprawdę ciekawa sytuacja. Także może zacznijmy od jego parametrów. Okładziny, czyli jak gdyby rama jego cała to tytan. Wow. Blokada framelock. Blokada framelock, głownia z, tak jak wspomniałem wcześniej, S35VN. Dobra stal nierdzewna, dość niezłej jakości. Można by powiedzieć, że nawet jakość premium? Premium? Premium. Premium po polskiemu. Co ciekawe, widzę, że w tej blokadzie tytanowej jest wstawka, jeżeli dobrze będzie widać, w tej blokadzie jest wkładka dodatkowa. Otwiera się bardzo gładko i elegancko. Nie mamy tutaj żadnego ruchu pionowego ani na boki, więc wszystko jest spasowane świetnie. Jeżeli chodzi o jego parametry i gabaryty, <clears throat> długość całkowita to 192 mm, sama głownia 82 mm, a masa 122 gramy. Klips z tego co widzę też tytanowy, bardzo fajnie trzyma. Producent deklaruje twardość na poziomie 58 do 60 HRC, czyli taki przyzwoity standard. Chodzi to wszystko bardzo płynnie, bardzo ładnie. Wrażenie pierwsze, jakie wywołuje po odpakowaniu, jest mega pozytywne. Wszystko wygląda na naprawdę materiały wysokiej jakości. Tytan, że tak powiem, robi robotę. <clears throat> Sam nóż na pewno ostry. Zaraz przetestujemy zresztą na kartce. Ja szczerze mówiąc nie jestem fanem tych dzyndzałków tutaj. Tego takiego czegoś, więc na pewno to poleci w otchłań. W kwestii porównań mamy dziś trochę mniejsze grono.
Fox Core, nieco sfatygowany. Do tego Viper Turn. <clears throat> Viper Turn, poprzednik, jeżeli chodzi o odpaczking. Może zróbmy tak. Jest to wszystko w bardzo zbliżonych wielkościach. I może tak dla kontrastu niesamowity, fantastyczny, jedwabisty Sanrenmu 710, który nie chce się ułożyć. Tak. Mamy test kartki, oczywiście. Jak żeby inaczej, ponieważ trzeba to sprawdzić. Dla formalności, dla spokoju świętego. <clears throat> No szczerze mówiąc, nie jest zbyt dobrze, ale być może jest to kwestia kształtu ostrza. Bo sprawia to wrażenie takich słabych 5 szwów. 5 na 10. Co to się wydarzyło? Dlaczego? No tak. Pozostańmy przy tych 5 szwach na 10, ponieważ wrażenia to zbyt genialnego nie robi. Niestety. Ale by tradycji stało się zadość, należy przebrnąć przez kolejną odsłonę origami. A dziś origami. Pomyślałem, że złożymy hołd nadchodzącej zimie, a jednym z królów zimy zdecydowanie jest co? Ano, nie kto inny i nie co innego jak niedźwiedź polarny. A niedźwiedzia polarnego robi się tak.
Prawda, że przypomina niedźwiedzia polarnego? Oczywiście, że tak. <clears throat> Podsumowując, reasumując i zbierając wszystkie części składowe do kupy, zdecydowanie można powiedzieć, że jest to produkt premium. Mimo że tam trochę chiński, trochę coś tam, no trudno. Materiały, czyli tytan, S35VN, stal, wykonanie, ogólne wrażenie i wygląd tego tworu robią bardzo pozytywne wrażenie. Myślę, że warto takiego pana tutaj docenić, wystawić mu dobrą ocenę, pomijając jakąś tam średnią ostrość, ale zawsze można to naprawić. No cóż, to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje odpaczkowanie Kizera z nieco gorszą dyspozycją zdrowotną, ale myślę, że następnym razem będzie nieco lepiej. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, cześć.